Dobry wieczór! Witam serdecznie naszych stałych, wiernych widzów Akcentów Polskich, jak również nowych. Zima, której w tym roku prawie nie było, powoli szykuje się do odejścia. Jej miejsce dość szybko zajmuje wyczekiwana przez wszystkich wiosna. W dzisiejszym programie nie odmówimy sobie przyjemności zajrzenia do Domu Polskiego, w którym tradycyjnie w tłusty czwartek objadano się tłustymi pączkami i rozkoszowano dobrą muzyką. Na kilka minut wstąpimy na konferencję sprawozdawczo-wyborczą w Krasławskim oddziale Z P L. Następnie dowiemy się, co to jest debata oksfordzka. Właśnie taka debata odbyła się w pierwszy raz w Dyneburskim Polskim Gimnazjum. Na koniec wspólnie otworzymy kolejną wystawę w Galerii Domu Polskiego. Jednym z najbardziej lubianych tradycyjnych świąt polskich są zapusty, kiedy to zbliża się koniec hucznego karnawału i przygotowujemy się do Wielkiego Postu. W tym roku imprezę zapustową w Domu Polskim swoim występem uświetnił zespół instrumentalny uczniów szkoły średniej numer trzynaście oraz wokalistki studium jazzowego Centrum Kultury Łotewskiej.
Z okazji Tłustego Czwartku dwudziestego lutego na Warszawską przybyli miłośnicy kultury i tradycji polskich, a wśród nich dzieci, młodzież oraz oczywiście seniorzy. Dyrektorka Centrum Kultury Polskiej Żanna Stankiewicz powitała gości i zaprosiła księdza Dmitrija Artiomowa z kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego, żeby powiedział kilka słów o zapustach i Wielkim Poście. Następnie zaprosiła na scenę artystów, których tym razem było naprawdę dużo.
It winds from Chicago to L A, more than two thousand miles on the way. Get your kicks on Route sixty-six. Now you come through Saint Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City is mighty pretty. You see Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Boston, San Bernardino. Want you can get to this summer tea.
Przed publicznością wystąpiła młodzież z dwóch ośrodków: zespół instrumentalny uczniów szkoły średniej numer trzynaście oraz wokalistki studium jazzowego Centrum Kultury Łotewskiej. Kierują zespołami znani lokalni muzycy Arnold i Irina Grinbertowie.
W trakcie koncertu słuchacze mogli nasycić się standardami jazzowymi oraz utworami kompozytorów łotewskich. Na końcu dziewczynki zespołu wokalnego zaśpiewały piosenkę w języku polskim. Zapusty tradycyjnie obchodzimy w ostatni czwartek przed Wielkim Postem, rozpoczynającym ostatni tydzień karnawału. Tłusty czwartek jest okresem zajadania się słodkościami i pysznościami, balowania przed okresem powstrzymywania się od nadmiaru pokarmów i imprez. W polskiej tradycji dzień ten przepełniały wspaniałe biesiady i uczty. Bawiono się wesoło, sowicie się objadając, radując się ze stopniowo odchodzącej zimy i już wkrótce mającej nadejść wiosny. Zgodnie ze staropolską tradycją w tłusty czwartek każdy powinien jeść dużo i pić dużo. Miało mu to zapewnić dostatek. Natomiast kto nie zje w tym dniu ani jednego pączka, nie może liczyć na przychylność losu. Po doznaniach artystycznych przyszła kolej na skosztowanie pączków z konfiturą, które czekały na słuchaczy w saloniku pod gwiazdami. Każdy uczestnik imprezy skosztował przynajmniej po jednym pączku, zapewniając sobie powodzenie na cały dwa tysiące dwudziesty rok.
W niedzielę dwudziestego trzeciego lutego, tuż po nabożeństwie w Krasławiu odbyła się konferencja sprawozdawczo-wyborcza Oddziału Związku Polaków na Łotwie Strumień.
W sali widowiskowej Polskiej Szkoły imienia Hrabiów Platerów zgromadzili się prawie wszyscy członkowie Krasławskiego Oddziału Z P Ł. Walne zebranie krasławskich Polaków swoją obecnością zaszczycił prezes Związku Polaków na Łotwie Ryszard Stankiewicz. W swoim sprawozdaniu prezes oddziału Z P Ł Strumień w Krasławiu pan Józef Dobkiewicz przypomniał zgromadzonym na sali o imprezach związanych z kulturą, tradycjami i historią Polski. Polacy z Krasławia w ubiegłym roku wzięli udział w wielu koncertach oraz festiwalach, w tym festiwalu kolęd i pastorałek, wyjazdach gościnnych, a także spotkaniach z rodakami z Polski. Największe zachwycenie wywołały ubiegłoroczne zapusty oraz majówka, organizowane przy wsparciu ambasady R P w Rydze. Właśnie wsparcie ambasady zostało wysoko ocenione przez miejscowego prezesa oraz członków Krasławskiego Oddziału Z P Ł, jak również znakomita współpraca z polskim kontyngentem wojskowym stacjonującym w Adaży.
Szczególne wzruszenie zwykle wywołuje akcja Paczka przed świętami Wielkiej Nocy lub Bożego Narodzenia, kiedy żołnierze P K W wspólnie z konsulem R P odwiedzają zasłużonych działaczy, seniorów oraz osoby najbardziej potrzebujące. Po wystąpieniu prezesa Dobkiewicza nadszedł czas na dyskusję. Pierwszy głos zabrał Zygmunt Błażewicz, który poruszył temat tożsamości narodowej i zachowania tradycji polskich. Jego zdaniem wspaniałą nową tradycją były kursy języka polskiego dla dorosłych, na których zbierało się ponad trzydzieści osób. Prowadziła kursy nauczycielka z Polski Marzena Bernacka-Basek. Ze łzami w oczach ubolewał, że nie ma nauczycielki i nie ma kursów. Większość zgromadzonych na sali uczestników konferencji ciepło i z wdzięcznością wspominało zajęcia z języka polskiego prowadzone przez panią Marzenę. Swoje emocjonalne wystąpienie pan Zygmunt zakończył słowami: jeżeli my jesteśmy ogniskiem polskości, to musimy dbać o ten ogień. Po złożeniu sprawozdania komisji rewizyjnej uczestnicy konferencji ocenili pracę oddziału. Większością głosów pozytywnie. W obradach na walnym zebraniu wystąpił również prezes Z P L Ryszard Stankiewicz, który przypomniał uczestnikom konferencji o wieloletniej historii Polaków na Łotwie, o czasach zaborów oraz niełatwych czasach radzieckich, jak również o tym, jak Polacy przetrwali i zachowali swoją kulturę, język i tożsamość narodową, szczególnie tutaj w Krasławiu, i że warto tę działalność kontynuować. Przywołał on obecnych na sali związkowców do współpracy z polską szkołą oraz pomocy w rekrutacji dzieci Polaków oraz dzieci polskiego pochodzenia do polskiej szkoły w Krasławiu. Do późnego popołudnia toczyły się dyskusje. Wybrano nowy zarząd, w skład którego weszli Józef Dobkiewicz, Eryk Zajkowski, Antonina Abrosimowa, Romuald Raginis, Irena Grundan, Romuald Jermak, Gertruda Letunowa, Stanisław Pawłowicz oraz Zygmunt Błażewicz. Prezesem na kolejne cztery lata wybrano obecnego prezesa Józefa Dobkiewicza.
Walczyli na argumenty, uczyli się kulturalnie wymieniać poglądy i przekonywać do swojej racji. Uczniowie z Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego w Daugavpils wzięli udział w pierwszej debacie oksfordzkiej w polskiej szkole.
W dniu dwudziestego ósmego lutego na auli w budynku szkolnym przy ulicy Maries jeden stanęli naprzeciw siebie mówcy propozycji i opozycji, by debatować nad tezą „Pieniądze nie gwarantują szczęścia”.
Wydarzeniu przewodniczył marszałek, w którego rolę wcielił się zaproszony przez organizatorów Ryszard Stankiewicz, prezes Związku Polaków na Łotwie. Pomagał mu sekretarz debaty Marzena Bernacka-Basek, nauczyciel języka polskiego i literatury skierowany do pracy przez ORPEG. Starciu przysłuchiwała się publiczność, której rola w debacie jest kluczowa, ponieważ to zgromadzeni na sali uczniowie klasy dziewiątej, dziesiątej, jedenastej oraz szkolny parlament dwukrotnie wypowiedzieli się za lub przeciw tezie. Pierwszy raz przed wystąpieniem mówców i ponownie po ich wysłuchaniu. W pierwszym debatanckim starciu zwyciężyła opozycja. Zdecydował o tym fakt, że mówcy tej strony przekonali do swego zdania aż dziewiętnaście osób spośród publiczności. Ten typ dyskusji publicznej wywodzi się z Uniwersytetu w Oksfordzie. Miał kształtować przyszłych parlamentarzystów. Debaty pozwalały ćwiczyć argumentowanie, umiejętność wystąpień publicznych, reagowanie kontrargumentacją, szanowanie oponentów. Taką samą rolę debata oksfordzka pełni do dziś. Ta forma edukacji jest coraz popularniejsza. W szkołach na całym świecie powstają kluby gromadzące młodych mówców, które kształtują przyszłych polityków i liderów społecznych. Uczestnicy ćwiczą debatowanie, a to oznacza, że losują stronę, po której wystąpią i niemal przed samą debatą poznają tezę. Każdy z pięciu mówców odgrywa też inną rolę. Pierwszy z nich wprowadza temat, definiuje go. Drugi i trzeci argumentuje, czwarty kontrargumentuje, piąty podsumowuje. Warto podkreślić, że taką debatę zorganizowano w polskiej szkole po raz pierwszy.
Debata oksfordzka polega na tym, że staje naprzeciwko siebie propozycja i opozycja. Jeśli szkolimy uczniów do trenowania debat oksfordzkich, zasada jest taka, że oni nie wypowiadają tak naprawdę swojego zdania, tylko losują, czy są po stronie opozycji, czy po stronie e, opozycji. Nie jest to ich własne zdanie, natomiast jest to sztuka trenowania argumentacji na zadany temat, y, wykorzystując również, co istotne, komunikat ja, nie komunikat ty, czyli nie atakując y, przeciwnika, który mógłby w tej sytuacji i najczęściej ma po prostu inne zdanie. Bardzo ważna rola marszałka, który zarządza debatą, który wprowadza porządek i pilnuje porządku i kultury osobistej podczas, podczas debaty. Marszałek panuje również nad publicznością, o której tutaj już muszę wspomnieć, bo rola publiczności w debacie oksfordzkiej jest bardzo ważna. To znaczy publiczność przed samą debatą wyraża swoją opinię na temat tezy, która jest zaproponowana na ten dzień. Głosują za bądź przeciw tezie, wysłuchują wszystkich mówców zarówno ze strony propozycji, jak i opozycji. I na koniec następuje ponowne głosowanie. Więc zwycięża ta drużyna, która przekonała, przeciągnęła na swoją stronę więcej osób. Wcale nie ta, która ma największą liczbę głosów, tylko ta, która przekonała przekonanych.
Uczniowie przygotowywali się do piątkowego wystąpienia podczas trzydniowego szkolenia. Prowadzące szkolenie Marzena Bernacka-Basek, Anita Perlińska i Kamila Ziętek wprowadziły młodych debatantów w tajniki przemówień publicznych, poprawnego i skutecznego argumentowania, błyskotliwego kontrargumentowania, znaczenia mowy ciała podczas publicznej wypowiedzi, radzenia sobie ze stresem oraz współpracy w zespole. Ponadto z uczniami spotkał się Andrzej Zaciniajew, psycholog, który poprowadził warsztat na temat poprawnej komunikacji, co jest tak ważne podczas konfrontacji z oponentem. Podkreślił, jak ważny jest szacunek wobec oponenta i krytykowanie jego argumentów, a nie osoby. Debata oksfordzka, mówi Marzena Bernacka-Basek, trener debat oksfordzkich, jako metoda pracy w szkole niesie ze sobą wiele korzyści. Nie tylko pozwala zorganizować kolejną debatę, ćwiczy logiczne myślenie, pomaga w redagowaniu szkolnej rozprawki, uczy dobrej komunikacji w życiu społecznym. Obserwowałam to niejednokrotnie, przez wiele lat organizując podobne szkolenia i debaty w szkołach w Polsce. Cieszę się, że dyrekcja szkoły spojrzała przychylnie na moją inicjatywę.
Idea debat oksfordzkich jest popularna w wielu krajach i coraz częściej stosowana jako element edukacyjny. To znaczy wprowadzona do szkół pozwala uczniom przygotować się do wielu w przyszłości bardzo ważnych ról, które mogą pełnić i podczas studiów, angażować się w życie społeczne i polityczne i później w życiu dorosłym. W naszej szkole zorganizowałam szkolenie, które trwało trzy dni. Ono miało przygotować naszych, naszą zdolną młodzież do tego, żeby poczuć się pewnie w roli mówcy, żeby przygotować dobrą argumentację, żeby wypowiedzieć się na temat, który może czasami jest lekko kontrowersyjny, w sposób kulturalny i z poszanowaniem oponenta. Nasi uczniowie weszli świetnie w, w, w takie role. Trwały te przygotowania trzy dni, ale efekt, który dzisiaj mogli Państwo zobaczyć, na pewno zrobił wrażenie na wielu słuchaczach. Um, przygotowali swoje mowy profesjonalnie, poradzili sobie ze stresem. Były to, moim zdaniem, a widziałam już niejedną debatę i przygotowywałam niejedną młodzież, była to debata na bardzo wysokim poziomie.
Na koniec naszego szkolenia sami uczniowie zaproponowali, by w maju zaprosić na debaty nauczycieli z naszej szkoły, którzy zmierzyliby się z nimi w kolejnym starciu na argumenty. Temat na razie pozostanie sekretem.
piątego marca w Galerii Centrum Kultury Polskiej została otwarta wystawa prac plenerowych uczniów Dziecięcej Szkoły Artystycznej Saules Daugavpils oczami dzieci. Dyneburska Szkoła Artystyczna tak pokochała Galerię Domu Polskiego, że już trzeci raz wystawia tutaj pracę swoich wychowanków. Tradycyjnie każde otwarcie wystawy poprzedza performance albo występ artystyczny. Tym razem na inauguracji zaśpiewała mała Nadzieżda Gawriłowa, uczennica Alisy May, znanej w naszym mieście pedagog wokalnej.
Prace artystyczne powstały w rezultacie pleneru. Plener oznacza tworzenie malowniczych obrazów na łonie natury czy na świeżym powietrzu. Uczniowie szkoły Saules rozszerzyli to pojęcie i doszli do wniosku, że plener to także wiele historii o naszym mieście. W tym roku młodzi artyści szukali odbicia w Daugavpils i odkryli, że nasze miasto odbija się w rzece Daugawa, jak w dużym lustrze. Istnieją także mniejsze lustra, fontanny i stawy, odbicia których są szczególnie piękne w blasku słonecznych promieni. A po deszczu odbicia i rzeczywistość są tak ściśle powiązane, że uzupełniają jedno drugiego. Ale to nie wszystko. Miasto odbija się w okularach przeciwsłonecznych, szybach samochodowych i niezliczonych witrynach. Swoją obecnością otwarcie wystawy zaszczycili dyrektor Saules szkoły Inguna Kokina oraz ksiądz Robert Maciejewski. Natomiast młodzi malarze artyści dostali prezenty w postaci upominków. Wystawa w Centrum Kultury Polskiej kończy cykl prac plenerowych. Do wernisażu wybrano pomysłowe i ciekawe pod względem kolorystycznym malowidła, które można obejrzeć w Galerii Domu Polskiego do końca marca. Żegnając się z Państwem, muszę się przyznać, że nie mogę już się doczekać, kiedy do Dyneburga zawita prawdziwa, zielona i ukwiecona wiosna. W oczekiwaniu na nią zapraszam Państwa do odwiedzania Domu Polskiego, który w marcu, jak zwykle, będzie kipiał życiem, a następnie do telewizorów i internetu, aby zobaczyć, co przygotowaliśmy dla Państwa w akcentach polskich. Do zobaczenia!